W tym P T T ku właśnie założyłem też aktyw taki turystyczny, nauczycielski i to była wielka robota, to nie jest opisane. Przybliżaliśmy różne postacie, Akowców, Wyczółkowskiego bardziej przy, przypominaliśmy, różne, różne szlaki. Tego było mnóstwo. Turnutki robiliśmy. Robiłeś pieczątki, Pawełku. Te twoje pieczątki, pamiętasz też Amury runą. Śpiewaliśmy te rzeczy wtedy, a Paweł wycinał nuty, wycinaliśmy pieczątki bezczelnie. Pokazywaliśmy pieczątki, tylko kto umiał nuty przeczytać, a tam było nuty amury runom, runom, bo to był ten przebój wtedy, który, który w czasach tych osiemdziesiątych porządni Polacy śpiewali, bo dzisiaj to nie sztuka śpiewać, ale wtedy trzeba było śpiewać. Paweł wykonywał dziesiątki, nie wiem, czy zliczył sam dziesiątki pieczątek ręcznie robionych w takich gumkach innych. Ekslibrysji robiono. To jest temat niezbadany jeszcze, ale warto na ten temat kiedyś może coś napisać. To była ciężka praca tych nauczycieli, bo to byliśmy zespołem wspólnie z różnych szkół, przekazywaliśmy sobie wiedzę, spotykając się i to były w różnych szkołach. Mieliśmy tak zwane macki opozycyjne w drugiej stronie, że myśmy byli przy P T T ku, a oficjalnie miasto, Urząd Miasta się coś nas tam wyczuwał, założyli przy Z M P Michalika i go finansowali, a nas nikt nie finansował. A oni tam chodzili po prostu i też mieli tam ci mm, nawet pieniądze ci ludzie, a my w P T T ku nie. Jeżdżąc z uczniami na różne rajdy, w góry, w Tatry, na rajdy pierwszomajowe jeździliśmy, ktoś mówi na pierwszego maja, na Leninowskie jeździliśmy, ale nigdy przy Leninie nie byliśmy. Zawsze byliśmy w górnych partiach gór, a spędy robili tylko z tych szkół tam do Poronina, a my w górach. Nawet się nie przyznawali nigdy do tych, ale wtedy było ważne, bo schroniska były tylko dla tego rajdu. I wszystkie szkoły porządne były na rajdzie w górach, a, a tam politykę robili na dole. Góry, pierwszomajowe rajdy świętokrzyskie, piękne rajdy. Pierwszego maja to był z nazwy tylko. Myśmy przecież szlakiem Akowców, Piwnika Ponurego, po, po Wąchockach, po różnych klasztorach, po Nowych Słupiach, Starych Słupiach, wszędzie żeśmy chodzili. I tam ten patriotyzm tej Kielecczyzny, to, to, to było coś wspaniałe. I to, to, tego uczyliśmy. A na koniec gdzie? Na Jasną Górę. Na Jasną Górę. A tam strajki, a tam manifestacje, kontrmanifestacje pochodów.
A my akurat często się składało, że pierwszego maja już żeśmy wracali, bo to był koniec kwietnia ten rajd, pierwszego już wracaliśmy, a my na Jasnej Górze, a tam wielkie kwiaty, opozycja, moi uczniowie zdjęcia robią, ubecja mi ich zabrała, filmy im wyciągali, po prostu prześwietlali, mnie zabierają, panie, a co pan tego, no do szkoły, pisma do szkoły przychodziły różne.